Witam Państwa w kolejnym Budziku Kulturalnym. W programie tym tradycyjnie przedstawimy repertuar ciekawych imprez kulturalnych w mieście. Mam też kilka niespodzianek dla Państwa, prezentów. No i jedną z niespodzianek jest mój dzisiejszy gość, pan Kazimierz Szymeczko, który jest autorem literatury dziecięcej i młodzieżowej. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa, Panią.
Zanim jednak porozmawiamy, ja zapraszam Państwa do obejrzenia materiału filmowego. Zaczęło się od króciutkich historyjek i bajek dla dzieci w 1996 roku. Od tego czasu spod pióra Kazimierza Szymeczko Rudzianina wyszło już kilka książek. Autor literatury dziecięcej i młodzieżowej kończył filologię polską na Uniwersytecie Śląskim. Prywatnie jest bibliotekarzem w gimnazjum nr 8 w Halembie. Współpracuje z pismem dla dzieci Świerszczyk, Płomyczek, publikuje w Twoim Dziecku, Guliwerze, Nowych Książkach. Jest laureatem Międzynarodowego Konkursu Literackiego Uwierz w siłę wyobraźni. Polonista z wykształcenia, dobrze zna wymagania młodzieży, dlatego udało mu się znaleźć klucz do współczesnych gustów czytelniczych młodzieży i najmłodszych. Uczyć, bawić, wychowywać to maksymę doskonale Kazimierz Szymeczko spełnia w książkach Historia Polski w opowieściach, Zemsta Budzika czy Pomalowana historia, która jest opowieścią książkowych moli o historii Polski dla najmłodszych. Wszystkie nowinki o literaturze pana Kazimierza Szymeczko można śledzić na stronie internetowej www.szymeczko.pl. A ja chciałam zapytać pana, ponieważ w materiale była mowa o tym, że pojawią się dwie nowe publikacje już w najbliższym czasie. Co to będą za książki?
Pierwsza adresowana do młodszych czytelników, tytuł Kłopoty komendanta Roka. Rok jest komendantem i ma 12 podkomendnych, to są miesiące dyżurne. I każdemu z nich coś się przytrafia. Luty będzie miał kłopoty z bałwanami, które rozrabiają i trzeba je uspokoić. Marzec ma siostrę Marzannę, która przygotowuje się do tego, żeby pierwszy dzień wiosny jak najlepiej wypadł, ale ona jest bardzo taka, no zresztą dzieci się dowiedzą, jak to będzie wyglądało. Książka ma 12 rozdziałów na 12 miesięcy. Można przeczytać szybciej, jeżeli ktoś lubi. Podobna w klimacie, mam nadzieję, i adresowana do tego typu czytelników, do tego typu wiekowo, co wcześniejsza Zemsta Budzika, która opowiadała o różnych przedmiotach, które mieszkają z nami, czy my z nimi. Tym razem przenosimy się w krainę miesięcy i komendanta Roka, który musi to wszystko pozbierać do kupy.
Skąd pan czerpie pomysły do tych książeczek?
Z pomysłami jest przeróżnie, dlatego że czasami może to być błysk, jedna chwila i już mniej więcej wiadomo, co się wydarzy, bo jakieś miejsce nam się z czymś skojarzy i wyobraźnia zaczyna pracować. A może być tak, że właśnie będzie Tylko pomysł typu stoi na stole budzik, no i co z tego wynika? I teraz się okazuje, że może z tego coś wynikać, bo to jest budzik, który ma jakieś swoje problemy i próbuje je rozwiązać. Czasami szuka się pomysłów do opowiadań historycznych w ten sposób, że już wiadomo jest, co chcemy powiedzieć, jeżeli chodzi o prawdę historyczną, a szukamy dobrej formy, żeby przekazać to właśnie tak, żeby to było interesujące dla młodego czytelnika.
A ja chciałam zapytać, czy zająłby się Pan również literaturą dla dorosłych? Czy ma Pan takie ambicje w najbliższym czasie?
Nigdy nie mów nigdy, ale dla dorosłych to ja piszę głównie krótkie formy w czasopismach. Są felietony w bibliotece w szkole, były swego czasu w Twoim dziecku, bardziej o tym, jak z dziećmi postępować, jakie one mogą mieć potrzeby właśnie literackie, kulturalne, jak to realizować. I teksty popularno-naukowe w Gulliverze między innymi.
No właśnie z tych książeczek i publikacji dla najmłodszych, jaka książka jest według Pana najciekawsza? Jakie są najciekawsze książeczki, które do tej pory powstały?
Wydaje mi się, że dużą popularność zdobyła Pomolowana historia. Może właśnie dlatego, że opowiedziana jest tak, że można mieć zaufanie do dat, które się tutaj ukazują na marginesach, a jednocześnie opowiadają to mole, czyli jest całkowite połączenie fantazji z historią. Obecnie już przygotowuje się drugie wydanie, czyli pierwszy nakład zszedł, ale książka jest cały czas osiągalna. No i myślę, że miara popularności bierze się stąd, że właśnie i dzieci dobrze się o niej wypowiadają, z tego co wiem, i nauczyciele wykorzystują ją w szkole podstawowej od trzeciej klasy, tam właśnie gdzie dzieci zaczynają uczyć się historii, jako pomoc do podręcznika.
My wracamy do rozmowy i wracamy do tych nowych książeczek, które się pojawią. Powiedzieliśmy już o tej pierwszej, nie powiedzieliśmy o drugiej, bo wiem, że jeszcze niesprecyzowany jest tytuł.
Tak, dlatego trudniej o niej mówić. Obok Kłopotów komendanta Roka, adresowanych do młodszych czytelników, druga książka z tymi samymi bohaterami, co Pościg za czarną Hondą. Pierwszy tytuł roboczy, Notgeld. I tu by pan Bronek Wątroba musiał wytłumaczyć, że to chodzi o pieniądze zastępcze, które były emitowane od bodajże 17 roku, 1917. Drugi tytuł roboczy, Wirtualni antykwariusze. Powiem tylko, że będzie to książka przygodowo-historyczno-kryminalna i że dzieje się w Rudzie Śląskiej i Bytomiu.
Na koniec jeszcze pytanie o to, gdzie można te książki przeczytać, dostać, zakupić. Słyszałam o pewnej ciekawostce, że można dostać książkę nawet w Chicago, a w Rudzie Śląskiej jest z tym raczej problem. Jak to wygląda?
Jeżeli znajdzie się ktoś chętny, kto będzie to chciał kupić w Chicago, Za straszną cenę $25, pojęcia nie mam, kto tyle może za to dać, to Polonia ma o tyle łatwo, że kupuje w księgarniach internetowych. Podobnie jak na Zaolziu przygotowuje się do tego, żeby właśnie promować polską literaturę, no może siebie przy okazji. Tam będzie właśnie seria spotkań jesienią z Polakami mieszkającymi w Czechach. A gdzie można dostać? W zasadzie w każdej księgarni, jeżeli ta księgarnia to sprowadzi. Z kolei jeżeli klient sobie zażyczy, żeby księgarz sprowadził, to prawdopodobnie księgarz sprowadzi. Widziałem najnowsze książki też i w Matrasie, i w Empiku, także w zasadzie powinny być w każdej księgarni, tylko wiadomo, rynek jest na tyle zapchany, że księgarze boją się kupować większych ilości.
Jeżeli więc będą problemy, to ja odsyłam na stronę internetową www.szymeczko.pl. Tam można skontaktować się z autorem. Ja serdecznie dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego Budzika Kulturalnego.